Cześć, witajcie w filmiku z serii Info z hodowli. No, dzisiaj zaprezentuję Wam rzeczy, które się u mnie zmieniły. Tych rzeczy było sporo. Tutaj mamy młode samice żółtej, już je odsadziłem. Mają sześć tygodni. Odsadziłem je wczoraj wieczorem. Z tych królików zostawiam dwie samiczki, żółtego srokacz i Madagaskar srokacz. Przepraszam za to nagłe cięcie, no. Pięć z tych króliczków jest na sprzedaż. Jest na sprzedaż samiczka Madagaskar. Dwie samiczki czarno-białe i dwa samczyki czarno-białe. Przejdźmy do kolejnego królika. Kolejnym filmikiem, yy, kolejnym królikiem jest samica baran francuski Hawana. Już ją od, już porozdzielałem tamte stado, w którym ona była. Ją niedawno odsadziłem od yy, samicy czarnej, a samca odsadziłem już jakiś czas temu. Tutaj ma owies. No, samica teraz ma wylinkę, robi się ciemniejsza. To te najmniejsze z miotu. No to może przejdźmy do kolejnego królika. Nie będę robił cięcia. Kolejnym królikiem jest samica baran francuski czarny. Też z tego stada, to tamta samica. Tamta samica zostaje, Hawana zostaje do dalszej hodowli, jak i ta samica też zostaje. Samice mają, jak się nie mylę, trzy i pół miesiąca. Samica brak wystających kości. No, tu ma wodę w takich, podaję w lato w takich, w zimę w tych metalowych. Też ma miesza-, zboże. Już niedługo będę jej dawał. No i kolejna klatka. Są to króliki rasy baran francuski. Każdy mój królik.
Ta samiczka jest większą, została dołączona do nich. To jest samczyk. No i tu jest samiczka do dalszej hodowli. Ładna samica. No i zostaje do dalszej hodowli. Bardzo mi się podoba. Już ładnie zaczyna trzymać. To przejdźmy do kolejnego królika, którym jest samica Izabela. No, samica bardzo ładnie rośnie, jest duża. Ona ma cztery miesiące. Jest najstarszym z młodych królików. No, zostaje do dalszej hodowli. Bardzo ładnie uszy trzyma, jak możecie widzieć. No, to nie na tyle. Przekupuję ściółkę, już dostała pierwszej rui, ale nie będę jej teraz dopuszczał, bo jest za młoda. Tak myślę, ją dopuszczę dopiero w lutym następnego roku. Kolejnym królikiem jest samica, baran francuski Hawana Srokacz. Nowy nabytek, ona już się trochę uspokoiła. Widzicie tam, co gniazdo zrobiła. Miała ona silną ruję, jak tylko przywiozłem do hodowli, gryzła samca, jak widzicie, ona jest bardzo wredna. Teraz mnie próbuje odstraszyć. No, to została dopuszczona. Termin ma na dwudziestego piątego. No, to nie na tyle. Została pokryta samcem baran francuski Hawana Srokacz. Ta samiczka barana żółtego ma się niedługo wykocić, już nie pamiętam kiedy. No, samiczka bardzo ładna, jeszcze będzie jedno gniazdo u mnie te właśnie. I może jeszcze jedne, ale to już wątpię. Samiczka przechodzi ostrą wylinkę. Musiałem kupić szczotkę. Naprawdę muszę kupić szczotkę i ją wyczesać. No, jesteśmy po cięciu. Samica nie gryzie. To jest z mojej hodowli. W październiku kończy rok.
No, jest samiczka młoda, ładnie trzyma. Przejdźmy do kolejnego królika, którym jest samiczka francuski baran żółty, ta, która odchowywała młode. Wczoraj odsadziłem młode, skończyły sześć tygodni. No, samiczka teraz musi y, trochę, no, muszę ją podpaść, żeby znowu dopuścić. I powiedzcie mi, proszę was widzowie, czy jak ma mokry pyszczek, to jest jakaś choroba, czy tylko się moczyła? Ma wodę, zboże. No i powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Już parę razy królik u mnie to miał i mu przechodziło, a niektórym zostawało przez dłuższy czas. No tu jest mój samczyk młody, barana francuskiego, tego. Mam nadzieję, że w następnym roku będzie miał ładnie piękną samicę. On ma niebieskie oczy, w odróżnieniu od większości moich baranów żółtych. No, ba- barany żółte to moja ulubiona barwa w nich baranów. No, nim dopuszczę samiczkę w następnym roku barana madagaskarskiego i żółtego srokacza. No. A hawany będę dopuszczał tym moim płodowcem, hawaną srokaczem. Jest bardzo ładny. Dobrze się spisywał. Młode po nim też są ładne. No, nie, nic się nie zmieniło, oprócz tego, że pokrył w tym czasie samiczek parę, w tym, w tym dwie moje i dwie sąsiada. No to w tym filmiku już chyba wszystko. Trzymajcie się i cześć. Do kolejnego filmiku.